Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj poznaliśmy jakiego przyjaciela? Właśnie, wczoraj poznaliśmy Żarusia, naszą literę Ż. Zaznaczyliście go pięknie na zielono, zrobiliście piękne karty pracy, a dzisiaj przyprowadziłam Wam jego brata. Już Wam przedstawiam brata Żarusia. To jest Porządniś. Porządniś brzmi tak samo jak jego brat. Ż. To jest Ż i to jest Ż. Porządniś, mimo tego, że brzmi tak samo jak jego brat, różni się wyglądem, prawda? Różni się na pewno kolorem, bo ma kolor jaki? Niebieski. Ma kolor niebieski, ma, słuchajcie, długie rzęsy. Pokażę Wam jego rzęsy, które codziennie sobie czesze grzebieniem, ale oprócz tego, że ma kolor niebieski i ma długie rzęsy, to składa się z dwóch elementów. Z litery R i z litery Z. Jest to głoska składająca się z dwóch elementów, z dwóch liter R, Z. Ale czytamy ją Ż. Słuchajcie, porządniś to jest najporządniejszy obywatel Literkowa. Dba o porządek wszędzie. Chodzi, szuka, gdzie jest bałagan, który mógłby posprzątać. Jego ulubionym narzędziem jest odkurzacz. Porządniś uwielbia odkurzać. Chodzi do swojego brata, który nie ma na to czasu, ponieważ jest strażakiem. Chodzi i sprząta jego mieszkanie. Wszędzie wjeżdża tym odkurzaczem, ponieważ porządniś lubi, kiedy jest porządek. Porządniś codziennie grzebieniem wyczesuje swoje rzęsy. I nie daj Boże, jakaś rzęsa znajdzie się na dywanie, porządniś się bardzo denerwuje, składa swój dywan, wrzuca go na ramię, biegnie szybko na trzepak i trzepaczką trzepie go 300 razy. Wyobrażacie sobie? 300 razy. Później wraca ze swoim dywanem, rozkłada go i znowu zaczyna czesać swoje rzęsy. Patrzy, znowu rzęsa leży na dywanie. Co robi?
Wrzuca dywan na swoje ramię, biegnie na trzepak, wiesza i trzepaczką trzepie 300 razy. Wyobrażacie to sobie? Ma zajęcie, prawda? Ale że porządniś lubi bardzo sprzątać, lubi, kiedy jest porządek, no to dla niego to nie jest żaden problem. Porządniś, tak jak mówiłam na początku, to głoska, która składa się z dwóch elementów. Jest to głoska ż, która składa się z litery R i z litery Z. Czytamy ją tak samo jak brata Żarusia. Ż, Ż. Tylko musimy zapamiętać, kiedy zapisujemy wyraz, w którym mieszka Żaruś, a kiedy zapisujemy wyraz, w którym mieszka pan porządniś. Chciałabym teraz, żebyście zobaczyli, jak prawidłowo należy zapisać literę Ż. Wiecie już, jak zapisać literę Ż, to teraz jeszcze raz przypomnę Wam wyrazy, o których mówiłam wcześniej. Porządniś bardzo lubi porządek, więc przyczepiam porządek. Ulubionym narzędziem porządnisia jest odkurzacz, jasne. Kiedy porządniś czesze swoje rzęsy i zobaczy, że któraś z nich znalazła się na dywanie, to biegnie na trzepak i 300 razy trzepie trzepaczką, żeby wyczyścić swój dywan. Porządniś jest bardzo porządny. Lubi też, o czym wam nie mówiłam, jeździć nad morze, ale również lubi spacerować nad rzeką.
Przyczepiłam Wam tu te wszystkie wyrazy, w których mieszka porządniś. Chciałabym, żebyście również zrobili to samo, co robiliście z Żarusiem. Pamiętacie? Była to zielona kartka, ponieważ Żaruś jest zielony i na zielonym tle pisaliście te wszystkie wyrazy. Teraz zrobimy to samo z naszym porządnisiem. Zrobimy porządek w tych wyrazach i ułożymy je na tle jakim? Niebieskim. Chciałabym również, żebyście każdy zapisany wyraz zaznaczyli w tym wyrazie naszego porządnisia, czyli naszą głoskę Ż, na kolor niebieski, żebyście zapamiętali, że porządniś ma kolor niebieski. Na koniec przygotowałam Wam jeszcze dwie ilustracje. Pierwsza przedstawia morze. Na drugiej jest ulubiony przyrząd do sprzątania porządnisia, czyli odkurzacz. I chciałabym, żebyśmy te dwa wyrazy podzielili wspólnie na głoski. Możecie też przed ekranami pomagać mi i razem ze mną dzielić te wyrazy na głoski. Zaczniemy sobie od kolorowych kartoników, które zawsze wykorzystujemy w klasie. No to zaczynamy. Najpierw zaczniemy od wyrazu odkurzacz. O. Zgadza się? Nie, nie zgadza się. Przecież O jest samogłoską. O, D, K, U, Ż, A, Cz. Żeby było Wam łatwiej, to również przygotowałam literki. O, D, K, U, Ż, A, Cz. Odkurzacz. To samo zrobię z wyrazem morze.
M, O, Ż, E. Również przygotowałam literki. M, O, Ż, E. Specjalnie naszą poznaną dzisiaj literkę zaznaczyłam kolorem niebieskim, żebyście pamiętali, że jest to nasz porządniś. Chciałabym, żebyście również to samo zrobili w swoich zeszytach, żebyście napisali te dwa wyrazy, odkurzacz i wyraz morze, i żebyście zaznaczyli w tych wyrazach samogłoski kolorem czerwonym, a spółgłoski kolorem niebieskim. Tak jak przy nowo poznanej literce zawsze wykonujemy ćwiczenia, tak też zrobimy to dzisiaj. W ćwiczeniach na stronie 38 wykonacie ćwiczenie pierwsze, to co zawsze. Piszemy literę Ż małą, wielką i tutaj mamy wyrazy do przepisania. Oraz wykonacie zadanie drugie. Rodzice Wam przeczytają, co tam należy zrobić. No i zbliżamy się do kolejnej czytanki. W naszym podręczniku na stronie 46 prosicie mamę, tatę albo brata czy siostrę, żeby przeczytali Wam ten nowy tekst, a następnie uczycie się samodzielnie pięknie czytać. W przyszłym tygodniu będziemy wspólnie czytać ten fragment. Zobaczymy, kto nauczył się już pięknie czytać. To wszystko, co miałam dzisiaj Wam do przekazania. Życzę Wam udanego weekendu, spokojnego, odpoczywajcie i bądźcie zdrowi. Do widzenia!